Deszcz bębnił o ogromne okna willi, kiedy głos Jacka przeciął ciszę jak ostrze. Co pani sobie wyobraża? Warknął tak głośno, że echo odbiło się od marmurowych ścian. Powiedziałem wyraźnie, rolety mają być zasłonięte. Alicja zamarła z rozpyloną butelką w dłoni. Stała przy oknie w pokoju dzieci, z jednym skrzydłem zasłony uchylonym zaledwie na kilka centymetrów. Do środka wślizgnął się cienki promień popołudniowego światła, zatrzymując się na włosach bliźniąt siedzących na dywanie. Zuzia i Kacper, dzieci milionera. Dzieci, które podobno nie widziały już nic. Alicja odruchowo cofnęła rękę, zaciśniętą na plastikowym spryskiwaczu do szyb, jakby trzymała coś zakazanego. Ja tylko chciałam przewietrzyć pokój, wyszeptała. Dzieci mówiły, że tu tak duszno. Jacek wszedł głębiej, elegancki garnitur idealnie ułożony, każdy krok pewny, jakby cała willa należała nie tylko do niego, ale i wszystko, co się w niej działo. W jego oczach nie było ani odrobiny ciepła, tylko zmęczona, zimna kontrola. Tu nie chodzi o pani chcenie, syknął. Lekarze byli jasni, ich oczy... Urwał na chwilę, jakby samo to słowo sprawiało mu ból. Światło ich męczy. Nie dotykać rolet. Nigdy. Odwrócił się do swoich dzieci. Zuzia, Kacper, wszystko w porządku? Zapytał już łagodniej. Tak, tato, odpowiedziała dziewczynka, bawiąc się końcem dywanu. Tylko pachnie tu inaczej. Alicja poczuła, jak serce podskakuje jej do gardła. To był ten zapach. Mieszanka środka do mycia szyb i świeżego powietrza, który wdarł się przez uchylone okno. Zuzia była niewidoma, ale jej zmysł węchu był wyostrzony. Jacek odwrócił się jeszcze raz do Alicji, jakby chciał wbić ją w podłogę samym spojrzeniem. Jeśli jeszcze raz zobaczę tę zasłonę ruszoną, może się pani pożegnać z tą pracą. A nie wygląda pani na kogoś, kto może sobie na to pozwolić. Te ostatnie słowa uderzyły w nią mocniej niż krzyk. Spojrzała na swoje dłonie, popękane, zaczerwienione od detergentów i na butelkę z rozpylaczem, która nagle wydała się jej czymś brudnym, winą w plastikowej formie. Jacek wyszedł. Drzwi zatrzasnęły się ciężko. W pokoju zapanowała gęsta cisza. Tylko deszcz dalej bębnił o szyby. Przepraszam, szepnęła Alicja bardziej do siebie niż do dzieci. To nie pani wina, odezwał się cicho Kacper. Jego głos był spokojny, poważniejszy niż powinien być u chłopca w tym wieku. Tato zawsze tak mówi. Alicja schowała spryskiwacz do wiaderka, ale nie podniosła od razu rolet z powrotem. Zamiast tego usiadła na skraju dywanu. Wiecie, jak jest na dworze? Zapytała ostrożnie. Pada, odpowiedziała natychmiast Zuzia. Słyszę, jak krople lecą po szybie. A wiecie, jaki to kolor, kiedy krople spływają po szkle w słońcu? Odezwała się Alicja, nie myśląc już o zakazach. Jakby ktoś rozsypał tysiące małych lusterek. Dzieci milczały, nasłuchując jej głosu. A jakby pani to opisała nam? Zapytał Kacper. I tak się zaczęło. Nie było w tym niczego nadzwyczajnego. Żadnej magii, żadnego cudu.
Była tylko kobieta, która całe życie spędziła myjąc cudze okna i podłogi, i dwoje dzieci, którym wszyscy powtarzali, że świat jest dla nich zamknięty. Każdego dnia Alicja wchodziła do ich pokoju z tym samym wiaderkiem, tym samym spryskiwaczem, tym samym zapachem środka do szyb. Ale z czasem spryskiwacz stał się czymś więcej. Słyszycie? Pytała, kiedy naciskała spust. Pst, pst. Delikatny syk mgiełki rozsiewającej się po szkle. Brzmi jak deszcz w butelce, powiedziała kiedyś Zuzia. Albo jak mała chmurka, która zamienia brud w przeźroczyste, dodał Kacper. Alicja śmiała się cicho i opowiadała im, co widzi. Jak kropelki ściekają po szybie, zostawiając za sobą czyste ścieżki, jak za oknem porusza się ogród, rozmyty w deszczu, wyostrzony w słońcu. I czasem, kiedy była pewna, że Jacek jest zajęty w biurze, pozwalała sobie na odrobinę więcej. Unosiła roletę nie na centymetr, ale na dwa, potem na trzy. Światło nie wpadało do pokoju gwałtownie, sączyło się, jakby też się bało. Czujecie coś? Pytała. Jest cieplej na policzku, mówiła Zuzia, odwracając twarz w stronę okna. Jak, jakby... Kacper szukał słowa. Jakby ktoś dotykał mnie światłem. Alicja patrzyła na ich twarze. Przez sekundę, kiedy promień słońca prześlizgiwał się po ich oczach, zauważyła coś nowego. Delikatne drgnięcie powiek, minimalny ruch źrenic. Może mi się wydaje, pomyślała. Lekarze powiedzieli, że nie widzą, że to koniec. Ale tamtego dnia, kiedy wychodziła z pokoju, serce biło jej szybciej. Wieczorem odważyła się zapukać do gabinetu Jacka. Siedział za masywnym biurkiem, przed nim stos dokumentów, na ścianach obrazy, których wartości nie umiałaby nawet zgadnąć. W tle cicho grała jakaś spokojna, droga muzyka. Panie Jacku, czy mogę na chwilę? Spojrzał na nią z irytacją człowieka, którego czas jest codziennie przeliczany na pieniądze. Krótko. Chodzi o Zuzię i Kacpra, zaczęła ostrożnie. Zauważyłam, że kiedy do pokoju wpada odrobina światła, ich oczy reagują. Może, może warto byłoby jeszcze raz porozmawiać z lekarzem, spróbować jakiejś stymulacji, ćwiczeń. Brwi Jacka ściągnęły się. Powiedziałem pani coś przy roletach, pamięta pani? Jego głos stał się twardy. Lekarze byli jednoznaczni. Nie potrzebuję amatorskich diagnoz sprzątaczki. To słowo sprzątaczki zabrzmiało tak, jakby było czymś brudnym. Ale ja nie, zaczęła, czując, jak twarz jej płonie. Pani zadaniem jest sprzątać, nie wychowywać moje dzieci i nie bawić się w cudotwórcę. Oparł dłonie o blat. W tym domu nie ma miejsca na fałszywą nadzieję. Rozumie pani? Fałszywa nadzieja. Alicja poczuła, jak te dwa słowa wżerają się w nią jak kwas. Wyszła z gabinetu z dłonią zaciśniętą tak mocno na uchwycie wiaderka, że aż pobielały jej knykcie. To była druga upokarzająca scena. Gorsza niż pierwsza, bo tym razem nie krzyczał tylko o roletach. Krzyczał o niej, o jej miejscu, I choć bolało, następnego dnia znów poszła do pokoju bliźniąt. Nie mogła przestać. Dni mijały, a w ich małym świecie coś się zmieniało. Zuzia zaczęła podnosić głowę, kiedy tylko usłyszała syk spryskiwacza. To nasze słoneczne psikanie, śmiała się. Kiedy ono jest, czuję, że pokój jest większy. Kacper, dotąd cichszy, zaczął dreptać po dywanie w stronę okna. Wyciągał rękę przed siebie, jakby szukał niewidzialnej granicy między cieniem a jaśniejszym cieniem. Tu, mówił pewnego dnia, tu jest jaśniej. Prawda, pani Alicjo? Zadrżała. Skąd wiesz? Zapytała ledwo słyszalnie. Wzruszył ramionami. Nie wiem, po prostu czuję. Tamtego wieczoru, kiedy wyszła z willi i zamknęła za sobą ciężką bramę, stanęła na chwilę na chodniku. Miasto szumiało, tramwaje dzwoniły w oddali. Spojrzała na neon po drugiej stronie ulicy, ostry, bolesny, jaskrawy. Światło potrafi ranić, pomyślała, ale potrafi też leczyć. Tylko trzeba komuś pozwolić do niego podejść. Nie wiedziała, że wszystko rozstrzygnie się szybciej niż sądziła. Kilka tygodni później w willi zapanował niezwykły ruch. Florystki wnosiły ogromne bukiety. Kelnerzy ustawiali stoły. Ktoś rozwijał czerwony dywan wzdłuż schodów. Jacek organizował wielką galę charytatywną. Fundacja na rzecz niewidomych dzieci. Jego fundacja. Jego nazwisko na zaproszeniach. Jego twarz na plakatach. W tym wszystkim Zuzia i Kacper mieli być symbolem. Cichym, bezwolnym dowodem tragedii, który poruszy serca i portfele gości. Alicja patrzyła, jak przygotowują ich do wyjścia. Jak młoda stylistka poprawia Zuzi sukienkę, jak ktoś czesze włosy Kacpra. Dzieci siedziały spokojnie, wtulone w swoje ciemności. Będzie dużo ludzi? Zapytała cicho Zuzia. Będzie, odpowiedziała Alicja, klękając obok. Ale ja też będę niedaleko. Tego wieczoru, kiedy goście zaczęli się schodzić, hol zamienił się w teatr. Błyski fleszy, śmiechy, szczęk szkła. Jacek witał wszystkich z idealnym uśmiechem mężczyzny, który przywykł do bycia podziwianym. To dzięki państwu możemy pomagać takim dzieciom jak moje, mówił do dziennikarzy. Staram się robić wszystko, by ich życie było choć trochę lepsze. Alicja, stojąc z boku w dyskretnej, szarej koszuli służbowej, czuła, jak w gardle rośnie jej twarda kula gniewu. Wiedziała, że zamykał je w ciemności. Wiedziała, jak drżały powieki Zuzi, kiedy promień słońca dotykał jej zamkniętych oczu. Trzymała w dłoni znajomą butelkę ze spryskiwaczem. Miała jeszcze chwilę, zanim zostanie wezwana na górę, żeby dopiąć wszystko na ostatni guzik w pokoju dzieci przed oficjalnym wejściem. Weszła do ich pokoju, kiedy z dołu dochodził już gwar przemówień. Boję się, wyznał Kacper. Czego, kochanie? Zapytała, prostując pościel zupełnie bez potrzeby. Że będą patrzeć na nas, tak jakbyśmy byli... Szukał słowa. Jakbyśmy byli jedynie smutną historią. Alicja zamilkła. Położyła dłoń na jego ramieniu. Dla mnie nie jesteście historią.
Jesteście Zuzią i Kacprem, dziećmi, które czują świat lepiej niż niejeden dorosły. Podeszła do okna. Z dołu słychać było brawa. Jacek chyba właśnie kończył przemówienie. Przez sekundę wahała się, wpatrzona w zasłony. Potem wzięła głębszy oddech. Znów sięgnęła po spryskiwacz. Posłuchajcie ostatni raz przed wyjściem, powiedziała. Wasz deszcz w butelce. Nacisnęła spust. Pst, pst. Kropelki potoczyły się po szybie. Alicja uniosła roletę trochę wyżej niż kiedykolwiek wcześniej. Światło z lamp w ogrodzie, błyski fleszy, reflektory. Wszystko to rozlało się po szybie jak mleko, tworząc miękką poświatę. Nie była to ostra, bolesna jasność, raczej spokojny, nocny blask. Czujecie? Zapytała. Zuzia odwróciła głowę. Jej dłonie zadrżały. Tu jest inaczej, wyszeptała. Nie tylko ciepło, jakby coś tańczyło. Kacper zmrużył powieki, choć przecież oficjalnie nie potrzebował tego robić. Widzę, powiedział nagle chrapliwie. Nie, nie, widzę. Zmieszał się. Jest jaśniej, mniej ciemno. Serce Alicji zaczęło bić jak szalone. Idziemy, dzieci, rozległ się w drzwiach głos Jacka. Czeka na nas sala. Odwrócił się w ich stronę i na moment zastygł, widząc częściowo uniesioną roletę. Czy pani kompletnie oszalała? Syknął. Przed samym wyjściem? Chwycił ją za nadgarstek tak mocno, że prawie wypuściła spryskiwacz. Butelka zachybotała. Kilka kropli wystrzeliło w powietrze, rozpraszając się w złotej poświacie lamp. Na sekundę wszystko zwolniło. Krople zawisły niemal w miejscu, potem spadły, lśniąc jak miniaturowe gwiazdy. Zuzia poderwała głowę. Co to było? Szepnęła. Nic, warknął Jacek. Idziemy. Poprowadził ich w dół po schodach, w świat błysków i szeptów. Alicja szła kilka kroków za nimi, wciąż czując pulsujący ból w nadgarstku. Butelka ze spryskiwaczem była teraz pusta prawie do połowy. W sali przygaszono światła, zostawiając tylko miękką łunę reflektorów. Proszę państwa, mówił prowadzący, oto Zuzia i Kacper. Dzieci, które straciły wzrok, ale nie straciły nadziei dzięki miłości swojego ojca. Alicja poczuła, jak coś w niej pęka, kiedy usłyszała to ostatnie zdanie. Zuzia i Kacper stali na środku, trzymając się za ręce. Światła reflektorów przesuwały się po nich, jakby chciały ich otulić. I wtedy się stało. Zuzia zmrużyła oczy. To było drobne, prawie niedostrzegalne. Ale Alicja to zobaczyła. Zuzia uniosła rękę. Nie jak dziecko, które szuka czyjejś dłoni, ale jak ktoś, kto chce dotknąć czegoś, co widzi przed sobą, choć jeszcze nie jest pewien, czy to realne. Tato, szepnęła. W sali zapanowała cisza, jakby ktoś wyłączył dźwięk całemu światu. Tato, tam są światła.
Zuzia wskazała drżącą dłonią na reflektor. Jasne, takie migające. Ktoś z przodu parsknął cicho z niedowierzaniem. Kacper zrobił krok w stronę brzegu sceny. Widzę plamy, wymamrotał. Nie czarne, szare. I, i tam ktoś stoi w czerwonym. Zatrzymał wzrok na kobiecie w czerwonej sukni. Prawda? Sala eksplodowała. Jedni zrywali się z miejsc, inni patrzyli z otwartymi ustami. Ktoś krzyknął, ktoś inny zaczął płakać. Ktoś pobiegł po lekarza, który siedział w jednym z rzędów. Jacek stał jak sparaliżowany. Cała jego pewność siebie, wszystkie wyreżyserowane gesty nagle przestały istnieć. To niemożliwe, wyszeptał. Lekarze mówili, lekarz już podchodził do dzieci, świecąc im w oczy małą latarką. Proszę patrzeć tutaj, mówił spokojnie. Widzą państwo, reakcja źrenic, to nie jest przypadek. Jacek odwrócił się gwałtownie do Alicji, stojącej z tyłu, jakby nagle to ona trzymała wszystkie odpowiedzi. Co pani zrobiła? Wykrzyczał. Głos mu zadrżał. Co pani im podała? Co było w tym spryskiwaczu? W jego pytaniu było coś rozpaczliwego, jakby desperacko szukał winnego, żeby nie musieć zobaczyć czegoś ważniejszego, własnego błędu. Alicja poczuła na sobie dziesiątki spojrzeń. Ciężkich, dociekliwych, oskarżających. Odetchnęła głęboko. Woda, środek do mycia szyb i odrobina odwagi, powiedziała cicho, ale wyraźnie. I trochę światła, którego pan im tak długo odmawiał. Zapadła cisza tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Pani śmie... Jacek zaczął, ale przerwał mu głos Zuzi. Tato. Zuzia puściła rękę brata i zrobiła chwiejny krok w stronę mężczyzny. Boję się, ale widzę, gdzie jesteś. Wyciągnęła ręce. Jacek cofnął się o pół kroku, jakby nie był na to gotowy. Jakby dotąd łatwiej mu było kochać dzieci, których nie musiał naprawdę widzieć. Widzę. Zuzia zamrugała. Oczy miała zalane łzami. Masz brązowe oczy, jak ja, prawda? To zdanie przebiło się przez wszystko. Przez miliony na koncie, przez ból po wypadku, w którym dzieci straciły wzrok, przez lata, kiedy żył tylko obowiązkiem i lękiem. Podeszła bliżej. On już się nie cofnął. Kacper dołączył do siostry, patrząc niepewnie, ale patrząc, nie w próżnię, na ojca. Pan ich zamknął w ciemności, bo sam się bał, powiedział ktoś z tyłu szeptem, ale ten szept niósł się po sali jak wyrok. Jacek wciągnął powietrze. W tej jednej chwili cała jego maska się rozsypała. Zostali tylko on i jego dzieci. I sprzątaczka, która miała odwagę podnieść roletę o kilka centymetrów wyżej, niż pozwalały zasady. Zrobił krok w ich stronę. Klęknął. Przepraszam, wyszeptał. Tak bardzo przepraszam. Tego już nikt nie filmował. Kamery były odwrócone, ręce z aparatami opadły.
To nie był moment dla mediów. To był moment dla nich. Po gali goście rozeszli się z tysiącem pytań w głowach. Lekarz obiecał szereg badań. Powiedział, że być może część problemu była neurologiczna, że może nigdy nie powróci pełny wzrok, ale coś się otworzyło. Coś, co Jacek sam przez lata nieświadomie zamykał. W jego gabinecie panowała cisza, kiedy poprosił Alicję, by weszła. Tym razem nie siedział za biurkiem jak król. Stał przy oknie, patrząc na nocne miasto. Odwrócił się. W jego oczach nie było już tylko twardej kontroli. Było w nich coś, co Alicja znała aż za dobrze. Żal. Niech pani usiądzie, powiedział cicho. Nie usiadła. Panie Jacku, jeśli ma mnie pan zwolnić, niech pan to zrobi szybko. Uśmiechnął się smutno. Nie przyszedłem pani zwalniać, przyszedłem podziękować, zawiesił głos. I przeprosić za to, jak na panią patrzyłem. Milczeli przez chwilę. Myślałem, że chronię ich przed bólem, powiedział. A tak naprawdę chroniłem siebie. Przed myślą, że mogę ich jeszcze raz stracić. Lepiej było uwierzyć, że nic się nie da zrobić, że lekarze mają rację, że światło jest wrogiem. Spojrzał na butelkę stojącą na półce, tę samą, której używała. Pani odważyła się zrobić to, czego ja nie potrafiłem, dodał. Podnieść roletę. Alicja spuściła wzrok. Nie zrobiłam cudu, powiedziała. Ja tylko przestałam się bać. Jacek skinął głową. Chcę, żeby pani została, powiedział. Nie tylko jako sprzątaczka. Dzieci ufają pani. Potrzebują pani. Zapadła krótka cisza. A ja? Zapytała nagle, sama zaskoczona własną odwagą. Czego pan ode mnie potrzebuje? Spojrzał na nią uważnie. Pierwszy raz nie jak na kogoś z personelu. Kogoś, kto nie boi się światła, odpowiedział w końcu. Bo ja chyba wciąż się go uczę. Opuściła wzrok, ale na jej ustach drgnął cień uśmiechu. Kilka dni później, kiedy sprzątała w ich pokoju, Zuzia i Kacper siedzieli przy oknie. Rolety były odsunięte szerzej niż kiedykolwiek wcześniej. Światło wpadało do środka swobodnie, tańczyło na ich włosach, odbijało się w ich oczach, wciąż niepewnych, wciąż zamglonych, ale już nie pustych. Pani Alicjo, zawołał Kacper, widzę, że ma pani coś żółtego w ręku. Podniosła spryskiwacz. To tylko mój stary przyjaciel, uśmiechnęła się. Taki mały, zwykły, plastikowy. Nie, zaprotestowała Zuzia. To nim pani zrobiła nasz pierwszy deszcz w butelce. Alicja spojrzała na kropelki ślizgające się po szybie. Może naprawdę nie było w tym cudu. Może były tylko odwaga, upór i trochę światła, ale czasem to właśnie wystarcza, żeby zmienić czyjeś życie, żeby otworzyć czyjeś oczy i żeby pokazać, że najgorsza ślepota wcale nie zaczyna się w oczach, zaczyna się w sercu. A kiedy ono wreszcie się otwiera, nawet milioner, który latami żył w swoim luksusowym mroku, musi w końcu przyznać, że to nie on uratował swoje dzieci. Zrobiła to sprzątaczka, którą wszyscy mieli za niewidzialną.